Witajcie, z tej strony TheLightSidePlayer i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Forge of Empires na świecie Mount Killmore. No, muszę Wam powiedzieć, że od ostatniego odcinka udało mi się zrobić znaczny postęp. No, powiedziałbym, że ten nowy start, który rozpocząłem po powrocie na ten świat, jest wręcz rewelacyjny. Tutaj tak się prezentuje moje miasto. Jestem w epoce żelaza i zamierzam w niej być jeszcze przez pewnie dłuższy czas. A zacząłem od tego obrazu, bo chciałem Wam zaprezentować moje perły, które udało mi się przez ten dosyć krótki czas wznieść. I chciałem w tym miejscu powiedzieć, że nie udałoby mi się tego oczywiście zrobić bez pomocy. Tak jak mówiłem, trafiłem do Gildii Onyx i się okazało, że jest to najlepsze miejsce, w jakie mogłem trafić. Ludzie są tu pomocni, wszystko jest dobrze, jest dobra atmosfera, ale szczególnie chciałem podziękować naszej przywódczyni, naszej władczyni Neith, bo to dzięki właśnie naszej królowej, że tak powiem, i tak jest rzeczywiście, udało mi się w tak krótkim czasie postawić te wszystkie perły i podnieść je do potrzebnego poziomu, żeby z nich korzystać. Także dziękuję Ci bardzo, Nate, jeśli kiedyś będziesz to oglądać, jesteś niezwykłą osobą, bardzo pomocną. Zawsze będę Ci bardzo wdzięczny za tą pomoc i nie będę chyba niestety w stanie Ci się odwdzięczyć, ale chciałem powiedzieć, że bardzo Ci dziękuję. Poza tym w naszej gildii tutaj ta osoba Manami jest koordynatorką naszych walk na gildijnych polach chwały. Nie jesteśmy dużą gildią, ale wszystko tu działa jak należy, jak w szwajcarskim zegarku.
I tak w Forge of Empires perły architektury są najważniejsze i udało mi się postawić te trzy podstawowe perły, które są potrzebne do walki. Bez tego nic bym nie zrobił, czyli jest to posąg Zeusa, katedra akwizgrańska i Castel del Monte. Te perły mam podniesione na 10. poziom, posąg Zeusa nawet tutaj na 12. I dzięki temu mogę coś zrobić na wyprawie gildijnej i gildijnych polach chwały, żeby pomóc swojej gildii. I też oczywiście do 10. poziomu na razie mam rozbudowaną perłę Alcatraz, no, którą trzeba będzie rozbudowywać dalej, bo bez tego i oczywiście trzeba będzie rozbudowywać dalej perły militarne, jeśli tylko będę w stanie, bo bez tego nie da się dużo osiągnąć ani na WG, ani na GPCH. I oczywiście postawiłem też perły gildijne, czyli Arkę i Obserwatorium. Po prostu z czystej wdzięczności chciałem się odwdzięczyć swojej gildii i przekazywać dla niej codziennie towary dzięki tym perłom. I tak, jeśli chodzi o wyprawy gildijne, Nate wprowadziła takie minimalne wymagania i dobrze, że które nie są duże, bo u nas w gildii jest wymagane zrobienie pierwszego poziomu wyprawy i zdobycia 50 punktów na GPCH, gdzie jeden punkt to walka, a dwa to negocjacje. Tak jak widzicie, udało mi się zrobić na razie przejść w całości pierwszy poziom wyprawy. W drugim poziomie wyprawy na razie udało mi się zrobić tylko 3/4, czyli dojść do 12 wysepki. Natomiast jeśli chodzi o gildijne pola chwały, to tak jak tutaj widzicie, kończą się za niewiele ponad dzień. Tutaj na biało widzicie teren naszej gildii Onyx i jak widzicie, Jesteśmy na drugim miejscu, ale tu trwa zaciekła rywalizacja cały czas z gildią, która jest na miejscu trzecim. A jeśli chodzi o aktywność członków, to oczywiście przewodzi Nate, ponad 8000 walk wygranych. A jeśli chodzi o mój wynik, to widzicie, ja jestem tutaj w gildii na 23 miejscu i udało mi się wygrać 113 walk. No jak na ten etap gry uważam, no, że jest to wynik dosyć dobry. No nie jestem niestety w stanie w tej edycji zrobić już więcej walk, ponieważ no już komputer stawia za duży opór i moje wojska niestety padają jak muchy, ale mam nadzieję, że z tego wyniku można być zadowolonym i mam nadzieję, że pomogłem też mojej gildii. I to tyle, co Wam chciałem pokazać jako kolejny raport z tego świata. Co będzie dalej, o dalszych postępach będę Was informował w kolejnym odcinku z tego świata, który nie mogę przewidzieć, kiedy się ukaże, ale zamierzam go kiedyś nagrać. Już teraz Was na niego zapraszam, a tymczasem pozdrawiam Was, do zobaczenia.